Cześć, witajcie na kanale Świat Zwierząt i dzisiaj znowu nagramy film z chomiczkiem dżungalskim. Proszę bardzo, z samiczką dokładnie. No i jest dzisiaj ze mną gość, Rex. Przywitaj się.
No elo.
Dobrze, tak, wpadajcie na kanał Rex i na...
I na Names i
A dobra, nieważne. Wpadajcie po prostu na kanał Rex. A możecie wpisać na przykład Rex. Co tam Rex?
Rex, opis chomika, wtedy macie pierwszy filmik, wciskacie go i wciskacie to logo z kilofem. Jak wciśniecie filmik, leci, to pod spodem jest takie logo z kilofem, kółeczko, no to wciskacie i jesteście na moim kanale, gdzie już parę filmów nagrałam.
No, także.
Także wpadajcie, subskrybujcie ten kanał Świat Zwierząt i oczywiście mój kanał i
A na tym. Nie, dobra, te kanały wystarczy. No, także jak przekonać rodziców na chomika? Pomyślmy. No, pierwszy sposób to jest taki, że musicie chcieć tego chomika, czyli po prostu jak się spytacie na przykład mamuś albo tatuś, mogę chomika, jak oni powiedzą, że nie, to wtedy błagać ich i może to potrwać nawet 3 miesiące.
błagać. Błagać.
Może potrwać miesiąc, może potrwać ile czasu, ile, no, nie wiem, może to nawet potrwać rok, 3 miesiące, miesiąc, ale najważniejsze, żeby ciągle gadać, żeby wam nie przeszła ta zajawka na chomiki i że chcecie chomika.
Ile tam czasu? Myśleli, że wam nie przeszła
Pamiętajcie jeszcze jedno, że jestem teraz u Rexa w domu, także teraz widzicie Rexa zwierzątko, a ja mam inne zwierzęta, ale jutro jadę, także, znaczy dzisiaj dla was, ale ja jutro, bo nagrywam ten film jako zapas. No, także pojutrze już będzie film z moimi zwierzętami. Dobra,
druga rzecz.
drugi pomysł, no. Rex, ty możesz powiedzieć, no.
No, drugi pomysł to najlepiej się dopłacać do klatki i do chomika.
No, dokładnie tak. To wtedy wam może kupię.
Jakoś tam obojętnie jaką cenę, jaką klatkę. Jaką wybieracie klatkę, najlepiej, no może prawie pół ceny się dopłacić.
Może być taka jak Można na przykład taką, jak tutaj mamy pokazaną klatkę. No, ale wróćmy do chomika. No, i co tam jeszcze?
I można dopłacać, można mówić, że będziecie ciągle mu dobrze sprzątać i dawać mu jedzenie najlepiej co 2 dni i wodopój.
Jakaś tam jeszcze jest wodę.
Wodę, no do wodopoju.
Na przykład patrzcie, znaczy do poidełka.
Do poidełka wodopój.
Że tutaj mamy dla większego chomika. A czy to nie jest jego klatka, tego chomika w sensie? To nie jest klatka tego chomika, ten chomik ma inną klatkę, bo to jest, tak jak mówiliśmy, chomik siostry Rexa.
Tak.
Także ona ma nieco inną klatkę, ale Rex też będzie miał chomika.
Będę miał, chociaż już który zmarł.
Bo to jest klatka starego chomika, bo niestety tamten, bo ze starości.
No.
No.
I najlepiej mówić, że
Nie?
mówić rodzicom, że będziecie mu co tydzień bardzo często sprzątać, żeby miał czyściutko.
Co tydzień wystarczy, zdecydowanie.
To jest kolejny taki.
Ja tam sprzątam moim zwierzętom, na przykład papugom, co sobotę. Tam, tak mam ustalone, że w sobotę czyszczę im klatkę.
My, na przykład my mamy u chomika mojej siostry ustalony, że gdzieś tak 2-3 tygodnie w soboty sprzątamy, ale ostatnio sprzątaliśmy we wtorek, bo był taki, czy w środę tam, bo był taki czas, ale zazwyczaj sprzątamy w soboty co 2 albo 3 tygodnie.
Co dwa albo trzy, a nie co tydzień?
Nie, co tydzień tak chomikowi nie trzeba, ale można.
Tak. Tak.
Najlepiej
Ostatnio pokazywaliśmy, jakie powinny być trociny, sianko, jaka karuzela, jaki domek, jakie wszystko, także...
to pokazywaliśmy na moim kanale i oglądajcie tamten kanał, a czyli Rex kanał, no.
No, czyli Rex. No, także to by było chyba na tyle w dzisiejszym odcinku.
I tam zobaczycie, jak się opiekować tym chomikiem, ale na tym kanale chyba troszkę też jest takie.
No.
Troszkę też jest jeden odcinek nagrany.
Na tym kanale też jest ten odcinek, co tym pokazywałeś, co nam się rozsypały trociny.
No. Co nam się rozsypały trociny, przepraszamy.
Ech, no.
To był odcinek też dzisiaj, ale to jest odcinek teraz na zapas.
Tak, to jest na zapas, bo tak jak mówiłem.
Więc nie oglądacie odcinka tak na żywo od razu, więc
Tylko dzisiaj jest sobota, dzisiaj jest sobota, jutro jest niedziela, w niedzielę jadę do domu, także...
po prostu subskrybuj. Albo w poniedziałek jeszcze się okaże.
Albo w poniedziałek, także zobaczymy. Jeśli będziecie chcieli więcej filmów z tym chomikiem, no to sorka, ale
Sorka to będą bardzo rzadko.
tak, bardzo rzadko, bo mega rzadko przyjeżdżam tutaj do Rexa.
Częściej to, bo ja nie przywiozę chomika, nie mam żadnego przywiezienia, bo częściej do was przyjeżdżam.
No. Serio? Nie, my częściej do was, zdecydowanie.
No to nie wiadomo.
No, także...
Dobra. Także wpadajcie na te dwa kanały, subskrybujcie, jak się wam filmik spodoba, dawajcie łapki.
No, także... W górę.
No, dzwońcie dzwonkiem i to chyba na tyle.
Zasubskrybuj kanał Świat Zwierząt.
I Rex.
I Rex też. Na Rexie też jestem. Na Rexie jestem główną gwiazdą, wiesz? No. No i daj łapkę w górę. No i dzwoneczek. I to było na tyle. Cześć. No to pa. Piona. Hej.
Elo.